Niezliczoną ilością talentów popisały się dzieciaki z Wolbromia na Międzyszkolnych Potyczkach z Kulturą. Impreza była okazją do zaprezentowania przed szeroką publicznością różnych umiejętności scenicznych. Mali aktorzy, piosenkarze i tancerze błyszczeli przed jurorami i swoimi kolegami z wolbromskich szkół. Powiedzcie nam, co wy zaprezentowaliście na tym festiwalu.
Taniec nowoczesny.
Taniec nowoczesny. A lubicie tańczyć?
Bardzo.
Długo musiałyście się przygotowywać do tego występu?
No, tak. Bardzo. Bardzo. No, około 2 miesiące.
Kolorowe kostiumy, role opanowane do perfekcji i niezwykle ciekawe adaptacje sprawiły niemało trudności jurorom. Nagrody i wyróżnienia przyznano w trzech kategoriach: teatr, taniec i wokal.
Z czego się składał? No to taniec składał się z różnych części, ale najwięcej tańczyłam freestyle, bo to uwielbiam tańczyć i najbardziej się w tym odnajduję.
Zdobywcy pierwszego miejsca w kategorii teatr już wiedzą, że granie w przedstawieniach to też swego rodzaju misja.
Bo chciałyśmy ludziom pokazać, że nie trzeba być takim, wie pani, no niedobrym człowiekiem, tylko żeby być miłym dla każdego, pomóc każdemu człowiekowi. No, każdy jest tak, jak jest.
Każdy może pokazać swój talent.
A imprezy w Wolbromskim Domu Kultury sprzyjają prezentacji tych talentów.
Imprezę, jaką są Międzyszkolne Potyczki z Kulturą, organizujemy od 2000 roku. Miała na celu promocję wszelkich działań szkół w dziedzinie edukacji artystycznej oraz wyszukiwanie młodych talentów. Od 10 lat, tak jak powiedziałam wcześniej, gościmy tutaj zespoły teatralne, zespoły taneczne, solistów i wokalistów, żeby po prostu później pokazywać ich na powiatowych scenach, również wojewódzkich. Myślę, że z roku na rok poziom imprezy jest wyższy.
Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.